Profesor doktor habilitowany Edyta Szałek. Parametry określające stopień przechodzenia substancji do mleka matki.
<clears throat> Taki parametr, który nam matematycznie określa i podpowiada nam w dużym stopniu, czy dana substancja faktycznie pojawia się w mleku i czy pojawia się ona tam w dużych stężeniach, to jest współczynnik M P od Milk Plasma Ratio. I co nam mówi właśnie ten współczynnik? Ten współczynnik nam mówi, że jeśli, <clears throat> bo jest to tak naprawdę stosunek stężenia danej substancji w mleku do stężenia tej substancji we krwi matki. Więc jeśli ten stosunek, czyli współczynnik M P wynosi jeden, to oznacza to, że stężenie substancji w mleku jest takie samo jak we krwi. To znaczy, że substancja dobrze przechodzi do mleka. Jeśli ten współczynnik M P wynosi na przykład trzy, tak może być na przykład dla nikotyny, to wiemy, że ta substancja osiąga w mleku stężenie trzykrotnie większe niż we krwi, a więc kumuluje się w mleku. Jeśli współczynnik M P wynosi na przykład zero przecinek dwa, no to wiemy, że tylko dwadzieścia procent tego stężenia w krwi znajduje się w mleku. Na przykład dla kwasu foliowego współczynnik M P właśnie wynosi zero przecinek dwa. <clears throat> Na stężenie substancji, <clears throat> przepraszam, na stężenie substancji we krwi dziecka dodatkowo jeszcze wpływają pory karmienia. To znaczy, jeśli spodziewamy się, że dana substancja osiąga stężenie maksymalne na przykład po godzinie od przyjęcia, to powinniśmy unikać karmienia po tej godzinie. Na przykład nikotyna, tak, osiąga stężenie maksymalne po godzinie we krwi i prawdopodobnie również w mleku, <clears throat> więc jakby unikamy tego karmienia właśnie w tym czasie. Częstość i czas trwania karmienia. Jeśli często karmimy, no to wiadomo, że dziecko wypije większą dawkę sumarycznie tej substancji. Objętość przyjętego przez dziecko pokarmu jest ważna, no bo na początku dziecko jest małe, również pije niewiele tego mleka. Ta objętość wynosi trzydzieści do powiedzmy stu <clears throat> mililitrów na dobę. Natomiast z upływem czasu, no to jest kilkadziesiąt mililitrów na kilogram masy ciała, czyli z upływem czasu wiadomo, że dziecko będzie sumarycznie wypijać też większą dawkę. Długość również biologicznego okresu półtrwania. Ten biologiczny okres półtrwania oznaczamy jako T zero pół. To jest taki parametr, który nam podpowiada między innymi, jak szybko lek usuwany jest z organizmu. Nie zagłębiając się już może w szczegóły tego parametru, powiem tylko, że jeśli ten T zero pół wynosi na przykład dwie godziny, na przykład dla nikotyny wynosi dwie godziny, to pozbywamy się substancji z organizmu mniej więcej po minimum pięciu T zero pół, czyli po dziesięciu godzinach, tak? Czyli <clears throat> ten T zero pół nam podpowiada właśnie, jak długo ta substancja będzie znajdować się w naszym organizmie.
Niektóre substancje na przykład potrafią mieć te zero przecinek pięć na przykład sto dwadzieścia dni, co oznacza, że <clears throat> w bardzo długim okresie czasu będzie ta substancja w naszym organizmie. No i kolejny parametr, który też matematycznie nam podpowiada, czy mamy do czynienia w miarę z bezpieczną substancją, czy też nie, to jest współczynnik R I D. R I D, czyli względna dawka przyjęta przez dziecko. Względna, dlatego że względem dawki matki. Obliczamy to w ten sposób, że dawkę dziecka dzielimy przez dawkę matki i mnożymy to razy sto procent. Przyjmuje się ogólnie, że jeśli wartość R I D, R I D jest poniżej dziesięciu procent, uznaje się tą substancję za bezpieczną. Tak oczywiście zawsze nie jest, ale powiedzmy, że musimy przyjąć właśnie jakiś punkt odcięcia dla większości substancji. Bo na przykład R I D dla paracetamolu, który ogólnie jest bezpiecznym lekiem, w okresie laktacji może wynosić nawet dwadzieścia pięć procent. Natomiast, natomiast jeśli bierzemy pod uwagę leki na przykład psychotropowe, to tutaj dążymy do tego, aby ten współczynnik R I D był rzeczywiście mniejszy niż pięć procent czy mniejszy niż jeden procent. Tak? Także to trzeba ostrożnie do tej wartości podejść, ale mm, pierwsze, na co rzucamy okiem, to też często jest właśnie ta wartość względnej dawki e, dla dziecka i jeśli jest to poniżej dziesięciu procent, na pewno możemy być spokojniejsi. Także to są takie parametry troszkę matematyczne, ale one w bardzo fajny sposób podpowiadają nam przede wszystkim, jak podejść do e, właśnie e, tutaj bezpieczeństwa tych substancji. I przykład kofeina. Sobie prześledzimy może te parametry, żeby to sprawdzić, jak to wygląda w praktyce. Wiemy, że w okresie laktacji zaleca się maksymalnie trzysta miligramów kofeiny na dobę. W suplementach według uchwały Zespołu do Spraw Suplementów Diety z dwa tysiące dziewiętnastego roku mamy informację, że maksymalna dawka w suplemencie powinna być czterysta miligramów na dobę, maksymalna dwieście miligramów jednorazowo. No, mamy też informację, że kubek kawy parzonej to osiemdziesiąt pięć miligramów, kubek kawy rozpuszczalnej sto piętnaście miligramów, herbaty trzydzieści, tabliczka gorzkiej czekolady sześćdziesiąt pięć, mlecznej dwadzieścia, puszka coli trzydzieści. Tak? Także wszystko trzeba zawsze pozliczać, żebyśmy faktycznie wiedzieli, ile tej kofeiny zostało wypite. No i tutaj parametry, które, o których dzisiaj też mówiłam, tak? Czyli właśnie ta biodostępność, czyli F, jeśli chodzi o kofeinę sto procent, czyli wchłania się świetnie. Masa cząsteczkowa jest poniżej dwustu daltonów, czyli wiemy, że będzie rzeczywiście dobrze przechodzić do mleka. Stopień wiązania z białkiem niewielki, czyli duża część może penetrować przez barierę krew-mleko.
Stęż-, to stężenie maksymalne we krwi występuje po pół godzinie do dwóch godzin. To T zero pół, o którym mówiłam, wynosi pięć godzin, czyli pozbywam średnio. To oznacza, że po minimum dwudziestu pięciu godzinach dopiero pozbywamy się tej substancji z krwi. Współczynnik M P, zobaczmy tutaj w niektórych badaniach jest zero przecinek osiem, czyli to pokazuje, że te stężenia w mleku i we krwi matki będą porównywalne, no i ta względna dawka dochodzi tutaj, jest powyżej dziesięciu procent, tak? Także tutaj, ym, te parametry na pewno bardzo ładnie nam podpowiadają takie kwestie też właśnie bezpieczeństwa danej substancji i też to, jak przechodzi do mleka.